Ja chciałbym poruszyć taką sprawę, która być może nie jest bezpośrednio w zakresie naszych kompetencji, ale mocno się zdziwiłem informacją, że od dłuższego czasu dworzec PKS w weekendy jest zamknięty. I ludzie muszą czekać na, tak jak teraz, to widzimy, jak jest. Znaczy, jestem mocno tym zdziwiony, pamiętając, jak to dawniej bywało. I rozumiem, że to nie do nas pytanie, tak możemy powiedzieć, ale z tego, co ja wiem, to my jakieś pieniądze dokładamy do, znaczy na zasadzie umowy, prawda? Chodzi o komunikację miejską. Pewnie to jest trochę inna sprawa, ale...
Tu w tym zakresie to ja uprzedzając to, co będzie spadało po raz kolejny na gminy, to od 2017 roku, co prawda, w życie wejdzie szereg różnych przepisów dotyczących przekazania samorządom, między innymi gminnym, obowiązków w zakresie utrzymania wszelkiej komunikacji na terenie naszego miasta. I to już nie tylko miejskiej, tylko także zapewnienia komunikacji z innymi gminami, z innymi siedzibami powiatów, miast powiatowych i tak dalej. Na dzień dzisiejszy sytuacja jest jeszcze pewną pozostałością po dawnym systemie, czyli w bardzo wielu przypadkach funkcjonują jeszcze PKS-y, które są już dzisiaj własnością prywatną, tak jak chociażby firma Mobiles, która jest właścicielem tego ostrołęckiego PKS-u na naszym terenie funkcjonującego. W związku z tym, pomimo tych niedogodności, no jeszcze na dzień dzisiejszy nie jesteśmy w stanie przejąć odpowiedzialności za cały system, choć niebawem spadnie to, jak wiele innych zadań, na nasze barki. Wzięliśmy udział teraz z panem naczelnikiem w takim spotkaniu organizowanym właśnie przez odpowiednią korporację zawodową w tym zakresie, która była niejako formą instruktażu, jak powinniśmy zatwierdzać rozkłady jazdy. To kolejny potężny obszar, który nie tylko przekazuje gminie kompetencje, ale i obowiązki w tym zakresie. I teraz my powoli będziemy regulować te kwestie, powoli, powoli będziemy wchodzić w zakres tej odpowiedzialności i to też w tym kontekście mogę chyba Panie Burmistrzu powiedzieć, zmierzają nasze działania dotyczące przejęcia budynku dworca PKP i terenów, które są przy tym dworcu. Wtedy, tak jak mówiliśmy Państwu, no, zamysł jest taki, żeby w budynku dziś istniejącego dworca PKP zorganizować taki właśnie punkt odpraw, punkt obsługi wszystkich pasażerów, którzy korzystają z tego niejako węzła, czyli dworca PKP. Liczymy na to, że przy kolejnej perspektywie finansowej, czy też pomysłach, jakie płyną z góry, coś w zakresie przewozów kolejowych drgnie. Myślimy tu o tym połączeniu kolejowym z Warszawą po wyremontowaniu torowiska do Tłuszcza chociażby. Myślimy także o tym, że skoro będziemy odpowiedzialni za także transport ten zbiorowy, samochodowy, no to także wtedy musimy odpowiedzialnie powiedzieć o funkcjonowaniu dworca. Więc idzie to w parze z tymi działaniami, które robimy, bo na dzień dzisiejszy, proszę Państwa, teren Inaczej, teren dworca tych nieruchomości jest Skarbu Państwa. Grunt, który w tej chwili, na którym stoi prywatny budynek dworca, jest własnością, inaczej, budynek dworca jest własnością PKS-u, firmy Mobiles, a grunt my poddzierżawiamy.
Nie.
Tak jest, panie radny.
Proszę Państwa, w 1994 roku, kiedy ja zakładałem tę komunikację miejską, to wtedy miasto poszło PKS-owi na rękę. I teraz, kiedy jest taka sytuacja, jak tu pan mówi i ten, bo jest, to uważam, że panie burmistrzu, przy najbliższej jakiejś rozmowie na temat podniesienia biletów do góry, jak to dotacji, prawda, czy w ogóle nawet należałoby z nimi przeprowadzić rozmowę z Ostrołęką w sprawie właśnie otwarcia tego dworca. To oni muszą znaleźć te parę groszy, żeby w tę niedzielę był ten dworzec otwarty. Ja uważam, że trzeba przeprowadzić z nimi rozmowę, panie burmistrzu.
A ja niestety nie na zasadzie polemiki, bo tu oczywiście chodzi o dobro naszych mieszkańców, tych, którzy mieszkają w mieście. No my też musimy pamiętać o swoich zobowiązaniach i o swoich środkach publicznych. Niestety od przyszłego roku najprawdopodobniej, nie najprawdopodobniej, tylko będziemy musieli wybrać w drodze przetargu takiego właśnie operatora, który będzie funkcjonował jako komunikacja miejska. Powoli to, co rzeczywiście ta współpraca kiedyś była, bo ona się wiązała z przeniesieniem tego dworca, poprzedniego dworca PKS z terenu, który przy moście kolejowym i której do dzisiaj my w jakiś sposób, no, z przychylnością, ale zgodnie z prawem odnosimy się do tych przewozów, także komunikacji miejskiej. Natomiast wymaga to naprawdę poregulowania szeregu różnych spraw i jesteśmy w ich trakcie. Natomiast na dzień dzisiejszy, proszę Państwa, no nie możemy ponieść odpowiedzialności za to, że właściciel dworca, jakim jest PKS, go zamyka z przyczyn ekonomicznych, ogranicza jego funkcjonowanie, co oczywiście martwi i boli. I oczywiście, że o tym rozmawiamy, bo dworzec powinien być dla naszych mieszkańców, a nie powinien być zamknięty, bo nie ma na ciepło, bo nie ma na jeszcze kogoś innego, kto tam funkcjonuje. No ja powiem tylko no, z przykrością, że tak to wygląda, ale skoro jak zwykle samorząd będzie się musiał tym zająć, no to prędzej czy później będziemy musieli się zająć i wtedy będziemy ponosić pełną odpowiedzialność za to, że dworzec jest zamykany.